Witam Państwa bardzo serdecznie na moim trzecim filmiku z cyklu Kazimierz EkoPiec. Dzisiaj Państwu chciałem przedstawić trzy zjawiska, które są bardzo niekorzystne w kotłowni. Pierwsze zjawisko to jest ulatnianie się czadu. Jest to bardzo niebezpieczny czad, bezwonny, niewidzialny, bardzo szkodliwy. Praktycznie jest to trucizna. I tutaj chodzi o to, żeby czopuch, wejście do komina bardzo dokładnie było sumiennie uszczelnione. Tak samo i drzwiczki muszą być w płaszczyźnie, te zawiasy i te dociągi. Wszystko musi być w płaszczyźnie, żeby tam nie było żadnych dziurek, bo niekiedy może być tak, że dociągniemy tutaj tymi rączkami, a gdzieś tam może być zwichrowane w ogóle na zawiasie i tutaj już będzie się wydostawać ten czad. Następna sprawa, połączenia śrubowe. Tutaj te wszystkie połączenia, które mamy, muszą być bardzo szczelne. Tam, gdzie brakuje silikonów czy jakichś uszczelek, to wszystko musi być tak dopracowane, że tutaj nic nie śmie wydostawać się. Następna sprawa, jest tam kabel taki do suszania ekogroszku, czy w ogóle paliwa, nie? Także to powietrze tam się wydostaje z tej właśnie komory powietrznej, której tam następuje taki tumult, że tam czad i dym, wszystko tam się znajduje, nie? I idzie do góry tą rurką, jak wentylator chodzi, nie? I tam przy otwieraniu klapy to trzeba uważać, ostrożnie wyłączyć piec, żeby po prostu nie wydmuchiwało. Następna sprawa, wentylator. Wentylator to jest też połączenie, tam nie ma żadnych klapek, żeby zabezpieczyć, jeżeli on jest, piec jest na podtrzymaniu, wentylator stoi, także tutaj przez wentylator też może się wydostawać powietrze z kotła, z tej komory tam, z tej powietrznej. <clears throat> Następna sprawa, a to jest najbardziej związane z tym, jeżeli piec jest podczas pauzy podczas pauzy też, jak wentylator nie chodzi, jak również w podtrzymaniu. Także tutaj jest obawa, bo przeważnie we wszystkich kotłowniach, jak się wchodzi, nie, do mieszkania, to czuć właśnie, czy nawet jak palimy olejem opałowym, to czuć ropą. No w każdym opale to coś się wydostaje z pieca. Także ja tutaj takie rozwiązanie Państwu za chwilę pokażę. Nie? Jeszcze dwie kwestie są odnośnie wentylatora. Tu przez ten wentylator, jeżeli Przed zastosowaniem tego ogromne ilości kurzu tutaj było w kotłowni. Bo jak wentylator piec pracuje, to on tutaj się robi taki tumult i zbiera z posadzki, w ogóle z rur to powietrze, bo tutaj duże ilości powietrza idzie do kotła. I z tego powodu ten kurz krąży wszędzie i to tak cyklicznie. Jak przestanie dmuchawa chodzić, no to tutaj jakoś to wszystko siada. No, włączy się i z powrotem ten kurz wchodzi w koło, także o suszeniu tutaj to nie było mowy w ogóle, nie? Następna sprawa, wentylator zabiera nam, właściwie to kradnie dużo ciepłego powietrza z tego pomieszczenia z kotłowni. Tu u mnie jest termometr, 20 stopni tutaj jest na okrągło. Nawet <clears throat> przy suszeniu to jest co najmniej o 5 do 10 stopni w kotłowni może temperatura zejść w dół. Co tu jeszcze? No, po prostu przy moim zastosowaniu ten wentylatorek ciszej chodzi nawet. Także za chwileczkę Państwu objaśnię, pokażę, jaki ja sposób na to znalazłem. Tak, kontynuujemy dalej. To, co ja mam Państwu tutaj zaproponować. Oto tutaj jest takie kolanko. Tu ma takie trzy zaczepy. Przymocowane są dwoma nitami. To jest taki płaskowniczek fajny, aluminiowy. On jest bardzo sztywny. I zaraz tutaj Państwu zademonstruję. O, on tutaj mi akurat ładnie pasuje, fajnie dociska. O, i już tutaj jest fajnie zamocowany. A jeszcze muszę Państwu powiedzieć, że tutaj u mnie akurat ten wentylator jest w pozycji poziomej, znaczy wentylator łopatkami do góry. Na filmikach widziałem, że te wentylatory są mocowane w różny sposób. Chciałem tutaj tą koncepcję zmienić, po prostu go przewrócić, bo instrukcja do wentylatora mówi, żeby on w pionie pracował. No ale jak tutaj mi ta rurka tak ładnie podpasowała, także wykorzystałem to kolanko. A w innym przypadku, moment, można wykorzystać coś takiego, taka mufka, taki króciec, nie, że można sobie go tutaj tak samo takimi pazurkami przymocować i założyć i tutaj po prostu rurę albo na wierzch, albo do środka włożyć. I teraz z drugiej strony tylko, o, tu jest, mam taką spiro rurę, wkładam do tego kolaneczka O. No i już jest zamontowane. O i proszę bardzo. I jeszcze zapomniałem Państwu powiedzieć, że trzeba przebić otwór z kotłowni do innego pomieszczenia. Na przykład to może być nawet <laughs> na dwór zrobiony ten otwór. Że powietrze zimne bardzo korzystnie wpływa na proces spalania. W jednostce zimnego powietrza jest więcej tlenu, także to jest bardzo korzystne. I to tylko wystarczy tam 2 metry, czy ile tam Państwo jak będziecie mieli. Zależy od komina i odległości pieca do innego pomieszczenia. Także u mnie się sprawdza. Także polecam Państwu, dajcie suba, subskrybujcie, jak Wam się podobało. Kciuka w górę i na razie.